Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Chwała Tobie, Panie. Wielkie tłumy szły z Jezusem. On odwrócił się i rzekł do nich: jeśli ktoś przychodzi do mnie, a nie ma w nienawiści swego ojca i matki, żony i dzieci, braci i sióstr, nadto i siebie samego, nie może być moim uczniem. Kto nie dźwiga swego krzyża, a idzie za mną, ten nie może być moim uczniem. Bo któż z was, chcąc zbudować wieżę, nie usiądzie wpierw i nie oblicza wydatków, czy ma na wykończenie? Inaczej, gdyby położył fundament, a nie zdołałby wykończyć, wszyscy patrząc na to, zaczęliby drwić z niego. Ten człowiek zaczął budować, a nie zdołał wykończyć. Albo jaki król, mając wyruszyć, aby stoczyć bitwę z drugim królem, nie usiądzie wpierw i nie rozważy, czy w dziesięć tysięcy ludzi może stawić czoło temu, który z dwudziestu tysiącami nadciąga przeciw niemu. Jeśli nie, wyprawia poselstwo, gdy tamten jest jeszcze daleko i prosi o warunki pokoju. Tak więc nikt z was, jeśli nie wyrzeka się wszystkiego, co posiada, nie może być moim uczniem. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste. Mam nadzieję, że ta Ewangelia, ten fragment w jakiś sposób was porusza. Może oburza, może zastanawia, może rodzi w was jakiś taki sprzeciw, jak to Jezus mówi o nienawiści, a za chwilę mówi o tym, żeby wyrzec się wszystkiego, a więc również samego siebie. Słowo Boże, Ewangelia bardzo dotykająca, nauka bardzo dotykająca, bardzo ważna również dla nas. I żeby ją dobrze przyłożyć do swojego życia, żeby wyciągnąć z niej y, dla siebie światło i mądrość, i światło dla naszych postaw, zachowań, dla kształtowania naszego życia osobistego, wspólnotowego, trzeba nam zobaczyć troszeczkę szerzej taki kontekst tego, tej nauki Jezusowej, bo ona w naszym rozumieniu tak literalnym może wprowadzać nam ba- bardzo dużo zamieszania, niezrozumienia, a może nawet wypaczenia.
Kiedy jest mowa o nienawiści w, w Słowie Bożym, w Biblii, to jest tutaj mowa o takich dwóch kontekstach. Musimy pamiętać o tym, że Słowo Boże, nauka Jezusa jest umiejscowiona w kontekście myślenia semickiego. Nieco innego myślenia niż my dzisiaj mamy. Do ludzi troszeczkę inaczej myślących, w innej konstrukcji niż my. Kiedy mowa jest o nienawiści, to ta, y, słowo nienawiść pojawia się w dwóch rozumieniach. Po pierwsze, nienawiść jako, jako działanie służące do zniszczenia, jako działanie, które ma wykluczyć, które ma odrzucić, y, działanie, które ma y, na bazie niezgody, nieprzyjęcia czegoś, że nie wolno się na coś zgodzić. I drugi aspekt nienawiści to jest hierarchia w miłości. Nienawiść jako pojęcie, które ma prowadzić do hierarchii, zhierarchizowania miłości. Kto, co ma być najpierw obdarzone miłością? Kto, co ma być najpierw wybrane? W tych dwóch kontekstach pojawia się słowo w dzisiejszej, w dzisiejszej Ewangelii. Mowa o nienawiści. Bo inaczej to będzie przedziwne, że Jezus, który jest królem pokoju, Jezus, który jest barankiem łagodnym, zaprasza nas do nienawiści. To by było troszeczkę sprzeczne z naszym dzisiejszym rozumieniem, które najczęściej jest w kontekście takiego odrzucenia. Trzeba nam odróżnić, że na przykład nauka o emocjach jest dosyć świeżą nauką. Na przykład nauka o tym, co ludzie przeżywają, to jest około trzydziestu do trzydziestu pięciu lat ostatnich. To nie jest wcale wczesna nauka. Dlatego, kiedy czytamy Biblię, w której jest dużo mowy, dużo słów określających przeżywanie, to tam nie jest mowa o emocjach, tylko tam jest mowa o uczynkach. Jak jest mowa o miłości, kiedy Jezus mówi o miłości, kiedy święty Paweł pisze o miłości, to nie mówi o uczuciu miłości, ale mówi o uczynkach, o postawie, która będzie na bazie miłości, uczucia, o postawie, która będzie wyrażała wewnętrzne usposobienie człowieka.
Pewnie kojarzycie, w Biblii Tysiąclecia jest określony mianem taki tytuł Hymn o miłości świętego Pawła. W najnowszym tłumaczeniu nie nosi tytułu Hymn o miłości, czyli pochwała miłości, pochwała tego uczucia. Ale w najnowszym tłumaczeniu Pisma Świętego ten fragment nosi tytuł Najdoskonalsza droga. Najdoskonalszą drogą życia jest droga, kiedy ludzie okazują sobie miłość, wsparcie, troskę, kiedy się sobą nawzajem zajmują, szanują, opiekują. Uczynki miłości wyrażone w konkrecie. Kiedy jest mowa w dzisiejszym fragmencie o nienawiści do ojca i matki, jeżeli ktoś nie ma w nienawiści ojca i matki, żony, dzieci, braci, sióstr, nadto siebie samego. Nie chodzi tutaj o taką postawę odrzucenia, odrzucenia siebie. Nie chodzi tutaj o to, że nie można przeżywać emocji. Pewnie jak, jeżeli macie dzieci, to nieraz spotkaliście się z tym, że jeżeli postawiliście dzieci, dziecku jakieś granice, na coś się nie zgodziliście, nie pozwoliliście dziecku gdzieś tam wejść, to dziecko było niezadowolone. Albo mówiło, a mama tam Ani to jest lepsza, bo na to pozwala. Dziecko, które ma ogromne emocje związane z tym, że na przykład rodzic na coś się nie zgodził, na coś nie pozwolił, postawił granicę. Dziecko ma prawo mieć emocje, ale to wcale nie znaczy, że dziecko odrzuca rodzica. Wcale nie znaczy, że ma w nienawiści, czyli chce zniszczyć rodzica, tylko ma takie silne emocje niezgody, nierozumienia tego, co się dzieje, bo to, co on sobie upatrzył, czy bardzo pragnął, że tego nie dostaje. Pewnie jak przypomnicie sobie siebie samych, to my też to samo przeżywaliśmy względem naszych rodziców. Dokładnie tak samo. Buntowaliśmy się, byliśmy źli. I dokładnie takie same emocje przeżywamy też względem Boga, w relacji z Bogiem. Kiedy prosimy, modlimy się, pościmy, różańce, intencje, a wydaje się, że nie otrzymujemy. Też jesteśmy źli. Mamy złość, mamy niezgodę, żal, pretensje. I czasami wyrażamy to w ten sposób, że nie modlimy się, nie przychodzimy do kościoła. W jakiś sposób wyrażamy tę, tę naszą złość. Zapominamy o modlitwie, zapominamy o spowiedzi, nie przychodzimy do spowiedzi. Można na to spojrzeć, że to są uczynki wynikające ze złości, z jakiejś niezgody. Warto temu się przyjrzeć.
Ale kiedy Jezus w dzisiejszej Ewangelii mówi, kto nie ma w nienawiści ojca i matki, żony i dzieci, braci i sióstr, to i siebie samego, mówi o hierarchii miłości. Bo Jezus wie, że my kochamy ojca, matkę, kochamy brata, siostrę, żonę, męża. Kochamy. Tylko tu chodzi o hierarchię. Nikt ani nic nie może w miłości przesłonić nam Boga. Bóg ma być na pierwszym miejscu. To, to do Niego mamy w pierwszym rzędzie kierować nasze, naszą miłość. To On ma w miłości zajmować kluczowe miejsce w naszym życiu. Takie jest myślenie semickie. Wcale nie znaczy, że nie mamy się złościć czy buntować, bo czegoś nie rozumiemy, bo czegoś nie dostajemy. Ale to On jest najważniejszy. To On jest ten pierwszy. I dokładnie w ten sam sposób mamy popatrzeć na to zdanie, że jeżeli ktoś się nie wyrzeka wszystkiego, co posiada, nie może być moim uczniem. To nie znaczy, że wszystko mamy oddać. Takie rozdawnictwo, niczego nie gromadzić, żadnego dobra, nic nie mieć dla siebie, niczym się nie cieszyć, być takim wolnym. To troszeczkę pachnie takim buddyzmem, być wolnym od wszystkiego, nic mnie nie porusza, ani żadna strata, ani żaden zysk. Być wolnym, niczego nie posiadać. Absolutnie nie chodzi o to. Tylko tu jest pytanie, a jakie miejsce zajmuje Bóg? Czy w tym, co zyskuję, czy w tym, co mam, czy w tym, co osiągam, widzę działanie Boga? Czy potrafię Go uwielbiać? Czy potrafię Mu podziękować? Czy potrafię zobaczyć, że, że to, co mam, to, co osiągam, mam dzięki Jego łasce? A czy w sytuacji, gdy coś mi nie wychodzi, przychodzi jakaś trudność, przeżywam jakąś, jakąś stratę, przeżywam jakieś cierpienie, czy potrafię zobaczyć Boga, który obok mnie jest, na którym ja mogę się oprzeć? Czy potrafię zobaczyć Boga, który mnie nie przekreśla, nie odrzuca? To jest bardzo ważne. Liturgia uczy nas z jednej strony, ta Ewangelia uczy nas z jednej strony, że mamy przeżywać, że przeżywamy. Ja tłumaczę sobie, że, że tylko zmarli nic nie przeżywają. Na cmentarzu jest mnóstwo ludzi, którzy nic nie przeżywają. A my, jeżeli żyjemy, to przeżywamy.
I mamy przeżywać. I czasami mamy przeżywać zarówno złość, czy też niezgodę, czy też gniew. Nawet Biblia mówi wprost, że mamy mieć w nienawiści zło. Nie możemy się zgodzić na zło, na krzywdę. Mamy mieć w nienawiści, czyli podjąć działania, które zniweczą zło. Mamy przeżywać, ale też mamy czasami podjąć działania wynikające do, do odrzucenia, zniwelowania tego, co szkodzi, tego, co niszczy, tego, co rani, tego, co wypacza miłość. Ale z drugiej strony mamy ciągle stawiać sobie pytanie o hierarchię miłości w naszym życiu. Kto jest najważniejszy? Kto jest pierwszy? O co chodzi w naszym życiu duchowym? O co chodzi? Jakie miejsce w naszym życiu zajmuje Bóg? Bardzo obrazowo to opisuje święty Paweł w dzisiejszym drugim czytaniu, fragmencie listu do Filemona. Filemon był takim, był chrześcijaninem, którego, u którego, u którego Paweł gościł, Paweł go ochrzcił. Był bardzo bogatym człowiekiem, miał swoje posiadłości. Kiedy Paweł był u niego, w jego rodzinie, to jeden z jego sług, Onezym, bardzo się zachwycił Pawłem. I któregoś dnia po prostu uciekł od Filemona. W świetle prawa niewolnik, który ucieka od swojego pana, jemu przynależą ogromne konsekwencje. Ten Onezym ucieka i przychodzi do Pawła. Zasłuchany w jego słowo, zachwycony nauką o Jezusie, przyjmuje od Pawła chrzest. Paweł go nazywa swoim dzieckiem z chrztu. I Paweł robi rzecz niesamowitą, bo pisze list do Filemona. Ten list wręcza Onezymowi i mówi do niego: wróć, wróć do swojego Pana i daj mu ten list. I Filemon czyta: przyjmij go, nie mści się, przyjmij go jako brata w wierze, jako brata w Chrystusie. Inaczej spojrzyj na drugiego człowieka. Nie mści się, nie karz go, ale inaczej popatrz. Słowo Boże ma za zadanie zmienić nasze patrzenie, zmienić nasze myślenie. Żebyśmy zmienili myślenie o sobie samym, o drugim człowieku. Żebyśmy zarządzali naszym działaniem, naszymi postawami, naszymi zachowaniami, w których królować będzie miłość, a ważna jest w tym hierarchia, hierarchia miłości.
Wchodząc w liturgię Eucharystii, proś dzisiaj Jezusa dla siebie o taką łaskę, umiejętność kochania, uczynków miłości, o zdrową hierarchię miłości i niezgodę, nienawiść na wszystko, co jest złem, na wszystko, co krzywdzi, postawę odrzucenia wszelkiego fałszu, wszelkiej niesprawiedliwości, nieuczciwości, tego wszystkiego, co jest złe we mnie i w, przeciwko temu wszelkiemu złu, które, którego doświadczacie. Wyznajmy teraz wiarę.